Do poznawania nowych ludzi nie potrzebujesz obecnych znajomych. Dziewczyny możesz poznawać wszędzie. Potrzebna jest tylko umiejętność znoszenia porażek. Trzeba szukać i próbować. Na siłowniach, na salach treningowych, w szkole, do której poszedłem po 30. Ze sporego przegrywu wychodziłem. A to mityczne ruchanie... Nie. Po ogarnięciu siebie, swoich spraw życiowych, znalezieniu przyjaciół, po zainwestowaniu w swoje pasje i zainteresowania, nic. Ale to nic w moim życiu i w moim podejściu do niego się nie zmieniło. Nic. A prawictwo straciłem na 27 levelu, dzielnie wbijając czarodzieja. Też tak miałem w twoim wieku. Spróbuj gadać z laskami slash ludźmi przez neta. Tylko nie przez jakieś patologiczne Tindery. Na początku jest anonimowo i bezpiecznie. Może poznasz sympatyczną Mirabelkę czy coś jak ja kiedyś i się ogarniesz. Sam byłem kiedyś totalnym przegrywem, bezrobotnym w małej mieścinie i bez życia towarzyskiego. Dziś mieszkam z kobietą we własnym mieszkaniu i pracuję na kierowniczym stanowisku. Uszy do góry i pracuj nad sobą. Łatwo nie będzie i zawsze będziesz miał wstręt do ludzi, ale może być dużo, dużo lepiej.